Osiem siatkarskich zespołów wzięło udział w drugim wiosennym turnieju piłki siatkowej o Puchar Komendanta Powiatowego Policji w Czarnkowie. Turniej rozegrano w gościnnej hali Lubaskiego Gimnazjum. W szranki stanęło 7 drużyn policyjnych i jedna samorządowa, reprezentująca miasto i gminę Trzcianka.
Jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny gościmy tylu zawodników, policjantów, ale również z innych środowisk, bo i z Urzędu Miasta z Trzcianki i nawet emerytów naszych policyjnych w tej pięknej hali, że gościmy tutaj, tak? To buduje, bo to tworzy taką fajną atmosferę pomiędzyludzką. To jest integracja, to jest sportowa rywalizacja. Jestem naprawdę dumny z tego, że po raz kolejny udało nam się zorganizować turniej siatkarski służb mundurowych na terenie naszego powiatu.
Do rywalizacji przystąpiły drużyny złożone z policjantów z Poznania, Ostrowa Wielkopolskiego, Turku, Gniezna, Czarnkowa, Pobiedzisk i policjantów emerytów. Jako jedyni samorządowcy zgłosili się zawodnicy z Trzcianki. Wśród nich Michał Nowicki, który stwierdził, że grę traktuje jak dobrą zabawę i podniesienie swej kondycji fizycznej. Do zawodów też przygotowywali się już znacznie wcześniej.
Byliśmy tydzień na zgrupowaniu. Myślę, że to nam przyniesie jakieś tam pozytywne aspekty gry. Mamy co taktykę do poprzednich, następnych drużyn, także myślę, że łatwo skóry nie sprzedamy.
Pech drużyny z Trzcianki polegał na tym, że w pierwszym meczu w swojej grupie wylosowali najlepszą drużynę w Wielkopolsce, przedstawicieli Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Jednak cała rozgrywka przebiegała w atmosferze sportowej rywalizacji i dobrej zabawy. W tym roku po raz pierwszy organizator zawodów Łukasz Wieczorek włączył w turniej licytację wartościowych gadżetów.
Wspólnie z radnym Adamem Prankiewiczem stwierdziliśmy, że fajny to by był cel charytatywny. Po rozmowie z komendantem powiatowym policji w Czarnkowie, który był bardzo za takim celem, stwierdziliśmy, że trzeba coś takiego zrobić i pomóc, jeżeli możemy.
Koszulkę reprezentacji Polski w piłce siatkowej z podpisami reprezentantów zlicytowano za 800 zł, a dochód ze wszystkich licytacji 1800 zł przekazano na leczenie Adama Górznego, chorego na białaczkę mieszkańca Radolina. Pierwsze miejsce w rywalizacji zdobyli policjanci z Komendy Wojewódzkiej Policji w Poznaniu. Organizatorzy za pośrednictwem naszej telewizji lokalnej pragną podziękować firmie Altrans Trzcianka, Mariusz Szarek, Sapa, Arkan Trzcianka, Browarowi Czarnków oraz Edwardowi Henykowi.